Witam. To mój kolejny film, kolejne testowanie, a dzisiaj rzecz, która powinna być wszystkim oglądającym dobrze znana. Słynny Samyang trzy razy Spicy. Wersja trzy razy Spicy, właśnie jak to nagrywam, dopiero co pojawiła się w Polsce. Tutaj udało mi się bez problemu nabyć na Allegro. I w związku z tym, tutaj z tą okazją, że w końcu jest dostępny w Polsce, zamówiłem sobie aż trzy egzemplarze i spróbuję potrójnego wyzwania, challenge'u, czy mi się uda to w ogóle zjeść. Tutaj mam właśnie, tak jak tutaj widzicie, trzy porcje. Te trzy porcje właśnie są tutaj przygotowane, oczywiście skrupulatnie według instrukcji. Trzy porcje razem, trzy takie te dania razem. No i zobaczymy, jak to wypadnie. No, Samyang trzy razy Spicy to już jest... No, opinie są różne, z tego co mogłem wyczytać w różnych miejscach, ale moim zdaniem jest to dosyć ostra rzecz i myślę, że zjedzenie też takiej ilości może być dla mnie wyzwaniem. No, zobaczymy, jak to pójdzie. Zapach oczywiście już tu się unosi, taki charakterystyczny samyangowy, ale też lekko taki, yy, lekko taki zapach takiej, nie wiem, czy można powiedzieć, że zapach goryczy? Mm, mm. Trochę czekałem z nagraniem, żeby odczekać te tam z kilkanaście minut, może trochę więcej, żeby to stygło. Nadal jest bardzo gorące. A lekko pojawia się teraz w tym momencie drapanie na gardle. Smak? Na razie jakiegoś takiego smaku charakterystycznego, konkretnego nie wyczuwam. Takie bez wyrazu mi się na razie wydaje. Smaku czuć taki charakterystyczny, gorzki posmak. No trochę jakby w tle chciała się przebijać ta samyangowa nuta, ale wrażenie ostrości i tej goryczy takiej przesłania to. Czuję palenie na gardle, ale nie jestem pewien, czy od ostrości, czy, czy od gorąca tego dania. Na klacie zaczyna palić. To chyba już na klacie to raczej już ostrość. O. Dobrze, ostrość zaczyna się nieco wyraźniej rozkręcać, ale strasznie gorąco. Im dalej w las, że tak powiem, to bardzo gorące. Może się... O, jak paruje. Ojej, aż mam problemy już z mówieniem trochę. Trochę mnie odcina. Trochę mi się w głowie zaczyna kręcić. Takie efekty nierównomierne do tej ostrości, którą odczuwam. Bo nie powiem, że ta ostrość jest, ale jak najbardziej do przeżycia na razie. Na podniebieniu się osadza teraz. Oj, to chyba będzie taki powolny zabójca, bo mam wrażenie, że to się bardzo powoli rozkręca. Nie będzie tutaj takiego momentu uderzenia, że o, teraz trzeba uważać, bo to już trzeba się wziąć za to ostro, bo będzie potężna ostrość, atakować od teraz, od tego momentu. Nie, tutaj tego nie ma, to bardzo powoli narasta. Ciężko będzie wyłapać ten moment. Gorąco trochę już na brzuchu się robi nawet. Dobrze, lecimy dalej. No jest pali w ustach już. To już nie od ciepła. To już musi być ostrość. Ale mam wrażenie, że normalna porcja, robiona pojedynczo, normalnie, to już większą ostrość, większą moc osiągała od razu. Zaraz po chwili, po dwóch, trzech widelcach, jak się, czy tam łyżkach, jak się ujadło, to już było ciężko, a tutaj do, ten, do tego momentu dochodzimy pomału. O, jest ciężko. Jest ciężko, może za bardzo tego po mnie nie widać, ale no jest ciężko.
Ale mnie przymula, ja cię kręcę. Słuchajcie, przesiadam się na łychę. Trzeba duże porcje tego brać. Duże łychy. Dobra, lecimy z tym, słuchajcie. Wezmę to na szybkość. Czuję, że teraz bardziej mnie to przymula to danie. Nawet jak efekty ostrości się uspokajają, to przymula mnie to. Okropnie mnie to przymula, więc zanim tu zasnę nad tym, nad tą michą, trzeba to brać na szybkość. Do ostrości już przywykłem. Wcześniej był taki moment, że na tej klatce, że gardło paliło, potem podniebienie. Teraz już czuję, że w sumie cała jama ustna jest rozpalona, ale już tak się przyzwyczaiłem, że nie robi to na mnie wrażenia. Teraz objętość robi na mnie wrażenie, więc musimy lecieć. Ale nie, oczywiście, żeby nie było, że nie doceniam ostrości, ona cały czas jest. No, zresztą chyba widzicie, że z nosa mi leci. Więc ta ostrość na pewno cały czas jest. Ale już nie ona, myślę, stanowi problem teraz. O, dobra, na brzuchu zaczynam czuć go. I na ustach już też, im dalej jem, to w nowe, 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 wyraźniejsze akcenty ostrości. Smaku już praktycznie nie czuję, to czuję jakbym te, te takie płytki, te kluski takie płytkie, w ostrości skąpane. Sma- poczucie ostrości już mi totalnie stępiło smak. No już taka równowartość jednej porcji, może nawet nie, została. Lepiej nie przerywać, zanim się to ułoży w żołądku, a w żołądku się ułoży i będzie blok, już nie. Ja przez to już na Samyanga nigdy nie spojrzę, chyba żadnego nawet, kurwa. Uhu. Zamykam usta, w ustach, no jak nie, staram się nie oddychać ustami, pali strasznie. Ob, ob, jestem obcięty, odcięty od świata, od, od rzeczywistości pomału. Czy to jest bycie pijanym ostrością teraz ten stan? Chyba nie do końca, to jeszcze nie to. Ale no jest ciężko. Okej. Próbujemy dalej, próbujemy to kontynuować. Okej. W gardle zaczyna ostrość na nowo wzbierać. A to już naprawdę końcóweczka.
Okej. No jest. Jest, udało się. Żeby też się liczyło, musi być wszystko zjedzone. Cholerka, udało się. Udało się, kurczę, chociaż było w pewnym momencie naprawdę było ciężko. Ja już miałem wątpliwości, ale cholera, udało się. Powiem wam, że im dalej w las, to już w tym smaku tego nie czułem. Ba, po tym, co teraz zrobiłem, to chyba będę miał wstręt do samyangu na jakiś czas. <laughs> Ostrość. Od razu jak nie jem i mówię do was, to wychodzi z gardła i pali. Samyang trzy razy spicy. Ostrościowo polecam, bo tutaj e, ostrość mi się wydaje mimo wszystko w jednej porcji od razu szybciej, konkretniej uderza. Więc to jest fajna rzecz, żeby właśnie się sprawdzić, popróbować sobie. No oczywiście polecam też inne samyangi, te bardziej, te, te smakowe, nie tylko ostrościowe, bo smakowe to naprawdę mm, świetna rzecz, naprawdę. Ogrom smaków, oczywiście w tej oryginalnej koreańskiej ofercie, czy oryginalnej, no tej pełnej koreańskiej ofercie, która niestety, no wiadomo, nie jest u nas dostępna, ale dużo samyangów i tak dużo rodzajów samyangów jest u nas dostępnych w Polsce, więc bierzcie, sprawdzajcie, próbujcie, jedzcie, bo naprawdę warto. Smakowite rzeczy to są. Mówię to po swoich doświadczeniach jeszcze z czasów C H P, jak i tutaj teraz też obecnych. No ten to może akurat tutaj taki lekki wybryk zrobiłem challenge'owy i nieco tutaj na smaku to straciło, na walorach smakowych ogólnie w brzuszku zaczyna palić. Ale myślę, że jakiejś rewolucji potem dalej nie będzie aż tak. To nie aż taka ostrość. <laughs> Dobrze, dziękuję Wam bardzo. Widzimy się na kolejnych moich filmach. See ya!